Dostaliśmy komentarz, obok którego nie mogę przejść obojętnie, a wręcz serię komentarzy pod jednym postem, czyli być może jakiś atak. Pierwszy z nich. Wasze produkty pierwsza klasa, nie ma co się przejmować, Bartunio. Dziękuję, kolego sympatyczny, przemiło jest coś takiego czytać. Wiecie, co jest smutne? Że mimo tego, że takich komentarzy mamy bardzo dużo i zdecydowanie więcej niż tych negatywnych, to te negatywne, nie chcę powiedzieć, że ja się nimi przejmuję, jakoś mnie smucą bardzo, ale zawsze zostają bardziej w pamięci i poruszają niż te pozytywne. Kolejny komentarz, piękny. Zakwas z buraka jest najlepszy na świecie. Soku nie próbowałam, ale jestem pewna, że jest petarda. Robicie super robotę. I ostatni, który przeczytam. Kiszone specjały dla mnie najlepsze. Zawsze zamawiam, przesyłka ekspresowa. Pięknie. Także drodzy, bardzo jestem Wam wdzięczny za te miłe słowa. Wasze zdrówko kombuczką klasyczną. O, patrzcie, to jest życie. Piękna sprawa. Naprawdę pięknie, że tak nas miło odbieracie, przyjmujecie, zamawiacie, doceniacie. My też to bardzo doceniamy. Pod kapturem tego wszystkiego, co tutaj robimy, jest bardzo dużo stresu, bardzo dużo problemów, bardzo dużo wyzwań do przezwyciężenia, które nam się do tej pory od 5,5 lat udaje przezwyciężać. Ja tutaj na tych filmikach pokazuję tylko wierzchołek tego wszystkiego, bo pozostałe rzeczy Was nie do końca dotyczą. Czasem pokazuję też jakieś upadki, ale staram się po prostu Was raczej pozytywną energią zarażać, a nie tą negatywną, więc bardzo to daje skrzydeł każde Wasze miłe słowo. Zdróweczko. O Jezu, ale to pyszne. Buziaczki.